Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się spotkać i chciałem tutaj przede wszystkim podziękować Panu Prezesowi Luigi Lovaglio za ogromne zaangażowanie i serce dla Szczecina i dla naszego turnieju. I te słowa, które przed chwilą tutaj padły, świadczą o tym, że te relacje zbudowane pomiędzy miastem a bankiem są naprawdę trwałe i dobrze rokują na przyszłość. Też pragnę zwrócić uwagę, że pan prezes coraz więcej mówi po polsku i tutaj też w Szczecinie zawsze zaskoczy nam z czymś fajnym powiedzianym właśnie w naszym języku. To też bardzo doceniamy wszyscy, że tutaj ta praca cały czas trwa i za to dziękujemy. Szczecin rzeczywiście żyje tenisem przez początek września. To jest ten czas dla nas niezwykły, bo to w Szczecinie najważniejsze sportowe wydarzenie, oprócz tego oczywiście, że najstarsze. I myślę, że zainteresowanie, jakie budzi wśród mieszkańców i gości naszych, to jest dowód na dobrą pracę, którą tutaj wspólnie wykonujemy z Krzysztofem Bobalą, który organizuje całą stronę techniczną, sportową i tą biznesową, artystyczną, bo Szczecin to nie tylko turniej tenisowy, to nie tylko wspaniali zawodnicy z całego świata, ale to także spotkania biznesowe wspólnie z bankiem przygotowywane. To też miejsce na dobre koncerty, dobrą muzykę i dobre miejsce do spędzenia tego czasu dla artystów, dla tych wszystkich, którzy przyjeżdżają od lat do Szczecina, żeby cieszyć się tenisem, spotkać się ze sobą, a także nawiązać wiele dobrych kontaktów. Więc myślę, że ten turniej w tym roku będzie podobny. Mam nadzieję, że dopisze nam pogoda. Na pewno gwiazd sportowych i innych nie zabraknie, a zatem czekamy na wszystkich Państwa, na wszystkich naszych gości już od przyszłego tygodnia. Szczecin na pewno stanie się tym centrum tenisa polskiego, a nie tylko, i przyniesie nam wiele wspaniałych, wspaniałych wrażeń. Dziękuję bardzo.